Jest 60 FPS-ów i kabel ciągnący się w stronę kamery. Ale jest postęp, 60 FPS-ów. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zapytaj Xera. Widzicie, jaki jest przełom, jest 60 FPS-ów, ale to jest mało istotne, najważniejsze są kurde pytania, nie no. Zasady są takie same, nic się nie zmieniło, jedziemy z tematem, bo trochę tego jest. Kiedy w Slendytubbies ostatni finalny odcinek z Android Edition? Powiem tak, niedawno wszedłem i zobaczyłem, że jest już te 15 łapek w górę, te wymagane 15 łapek w górę, o które prosiłem. No prosiłem, no dobra, no tak, prosiłem. I powinien być odcinek, czy finalny to nie powiedziałbym i będę musiał Daisy ugadać. A kiedy będzie, no to już niestety tego nie powiem, bo sam tego nie wiem. Jaka średnia wariacie była na koniec klasy? Średnia 4 z przodu, także nie najgorzej, więc ja jestem z tej bardzo zadowolony. 4 coś, bo już nie pamiętam już dokładnie, nie pamiętam już dokładnie to było, ale czwórka była z przodu. Jaki sporcik lubisz? Ja najbardziej lubię, głównie wyścigami się interesuję, wyścigi Formuły 1, wyścigi, głównie wyścigi, ale też od czasu do czasu sobie obejrzę piłkę nożną czy darta też. Darta sobie czasem też obejrzę. Ale głównie jeżeli chodzi o sport, no to wyścig jest moją ulubioną, czy to jest dyscypliną, moim ulubionym sportem, nie? Czy Formuła 1, Formuła E, w ogóle wszystko, co jest związane z wyścigami, to jest po prostu moje hobby, moja pasja, bo uwielbiam po prostu wyścigi, nie? Także tutaj głównie wyścigi wygrywają. <clears throat> Zrobisz serię z gry Need for Speed Heat? Już się pojawił stream z tej gry na kanale. Mało osób oglądało i praktycznie nikt się przedtem nie odzywał oprócz ciebie, ale jeżeli by zależy jak seria miałaby to wyglądać. Czy miała być to seria w postaci odcinków, czy miała być to seria w postaci streamów? To ty mi napisz, właściwie to mi napisz, jakby miała wyglądać ta seria. Jeżeli ludzie będą chcieli tą serię, no to jak najbardziej mogę ją zrobić, oczywiście z widzami, bo w kupie raźniej, im więcej, tym weselej, także, bo samemu szczerze to mi się grać nie chce. Pytanie drugie, skąd nazwa Steve na PSN? To jest bardzo dobre pytanie. Nazwa Steve z PSN wzięła się od tego, że za młodu, jeśli mogę takiego <laughs> wyrazu użyć, już jestem stary. Bardzo interesowałem się Minecraftem, bardzo uwielbiałem w tą grę grać i miałem nick, na początku miał być nick Steve 253. Ale niestety system, na PS3 było konto robione, to był 2014 rok, było konto robione, czyli konto już ma 7 lat. System nie zaakceptował tej nazwy, już nie pamiętam czemu, bo niby była za krótka, czy wykorzystana, ale prawdopodobnie była za krótka, więc dlatego nie nazwałem się Steve 253, tylko Steve 11 11 2002. Byleby ten Steve był, bo akurat bardzo byłem zapalonym graczem Minecrafta i praktycznie tylko w Minecrafta grałem.
Także stąd się wzięła nazwa Steve PSN. Nie chcę tego niku zmieniać, nie zmienię go i kropka. Po prostu ja już odpowiadam to na pytanie, jak będziecie zadać pytania odnośnie, czy będzie zmieniał. Nie, nie mam zamiaru zmienić. Ten nick zostawiam. Zrobisz jakąś nową serię z Minecraft? Zależy, czy to seria miałaby być fabularna, czy taka na luzie, jak na przykład, nie wiem, survival czy coś. Nie wiem, jak na razie musiałbym tę serię... Mógłbym na nowej edycji od nowa zrobić na przykład, nie wiem, drugi sezon Minecraft na lepszym survivalu, nie? Ale to bym musiał na przykład nowy świat stworzyć. No bo niestety ten mój jest trochę zacofany. Jeszcze w starej edycji, no to tak wiecie, no trochę, no to tak już nie bardzo. Jak już to są te nowości w Bedrocku, no to nie ma sensu nagrywać na starym. Ale w sumie czemu nie, nie głupi pomysł, tylko na razie chciałbym skończyć Exe 3.0 i przygody w świecie Minecraft, bo chyba tam został jeden odcinek do nagrania i jeżeli chodzi o serię fabularną, to będzie tyle i może będzie jeszcze jakaś seria fabularna, ale nie obiecuję, zależy ile osób będzie się w to angażować. Jeżeli mało osób wcale, no to niestety serii nie będzie. Ale jeżeli chodzi o taką typową survivalową, no to pomyślę nad tym. Kiedy live z widzami? Zależy z czego. Napisz z czego, to możemy live'a zrobić. Tylko jeżeli będzie tak sporo osób, nie? Jeżeli będzie tak z 5-6 osób na imprezce, no to nie ma sprawy, mogę streama zrobić. Na PS4 oczywiście. Mac czy KFC? Ja osobiście tego nie jadam tak często jak większość ludzi. Ja osobiście rozkoszuję się sajgonkami z makaronem na przykład, bo mnie osobiście od kiedy zacząłem jeść sajgonki z makaronem, kiedy pierwszy raz zjadłem sajgonki z makaronem, to generalnie Mac i KFC mi zbrzydło. Ale czasami ja na przykład ze znajomymi to sobie wyskoczę i jak miałbym tak wybierać pomiędzy Maciem a KFC, no to tutaj mam problem, bo na przykład bardziej mi smakują frytki z McDonalda, ale jeżeli chodzi o mięso, to bardziej mi przypadło mięso z KFC. No to jeżeli chodzi o... Bardziej ja patrzę na mięso, więc jeżeli chodzi o Mac czy KFC, no to wybrałbym KFC. Ale jeżeli chodzi o frytki, no to bardziej bym Maca wybrał, ale tak ogólnie to bardziej bym wybrał KFC, bo KFC mi jakoś tak bardziej przypadło do gustu, także KFC definitywnie. Pytania. Czy nagrasz ze mną Minecraft Hardcore na PS3? Czemu nie? Ale to zależy, czy to seria miałaby być u mnie, czy u ciebie. Bo jeżeli miałoby być u ciebie, no to jak najbardziej. Jeżeli u mnie, no to ja tak średnio na PS3 już trochę tak średnio z nagrywaniem na PS3. Będę co prawda telefonem nagrywał, ale przez to, że jest to 60 FPS-ów, co sam nie wiedziałem, że ta funkcja w ogóle jest w moim telefonie, więc także takie... Dla mnie nie ma sprawy, ja ci mogę pomóc, mogę z tobą nagrać, napisz tylko kiedy i podaj oczywiście nick, to cię dodam, możemy nagrywać, czemu nie? Czy chciałbyś srebrny przycisk za 100K subów?
Najpierw to musiałbym te 100 subów zdobyć, bo ja ledwo mam 1500, ledwo 1000 zdobyty, więc ja chciałbym najpierw te 1000 subów zdobyć, a potem byśmy myśleli o srebrnym przycisku. Jeżeli miałbym srebrny przycisk otrzymać za 100 tysięcy subów, to pewnie to nastąpi gdzieś tak, jak będę już po 80, także trochę to minie, bo u mnie to kulawo trochę z tymi filmami idzie. Więc, no ale czemu nie? Ile ty masz lat? Ja już w sumie, już parę osób się pytało, zresztą ja mówiłem to w odcinku o faktach o mnie. Podawałem wam datę urodzenia 11 listopada 2002, zresztą mój nick sam mówi 11 11 2002, także mam rocznikowo 19 lat. W listopadzie będę miał 19 lat, także no trochę stary już jestem. Nie no, żartuję, no. Ale mam 19 lat. Kiedy GTA Online na PS3? Póki jeszcze jest to możliwe, bo w grudniu niestety zamykają serwery. Co mnie bardzo boli, pomimo tego, że nie gram w GTA na PS3, od czasu do czasu wracam tam, bo nie ma tam takiej patologii jak na PS4, czy Xbox One, czy PS5, gdzie latają opresory rakietowe i na jakieś gówna. Powiem szczerze, ja na przykład jak wracam na PS3, to cisnę beka, jak mi się spałni wiatrak przed garażem, po prostu to mnie bardziej bawi niż denerwuje, no bo to jest coś, czego nie ma na PS4 póki co. No niestety serwer ma zamknięte i postaram się jak najszybciej nagrać chociaż jeden odcinek z PS3. Więc kiedy to nastąpi, to nie wiem, ale do grudnia muszę się wyrobić, więc jeżeli będziesz chciał ze mną nagrać, to pisz, to mogę z tobą to nagrać, nie? Także ten Szymon XPL, tak, dobrze. No to napisz, to możemy to nagrać razem. O kurde, tutaj jest troszeczkę tego. To jedziemy. Pytanie. Jaka jest twoja wymarzona fura? Moja wymarzona fura, a w zasadzie są dwie. Pierwsza to jest taka, którą jakby mnie było oczywiście na nią stać, żeby ją sprowadzić z Ameryki, to jest to BMW serii 6 F06. Oznaczenie F06. Dokładnie mówię, chodzi mi o model 650i, czyli no już nie byle co idzie tym poszaleć i trochę paliwożerne. Ale ja mam taki wariant, bo ja generalnie nie lubię automatu, bardziej preferuję manual, jeżeli chodzi o samochody. I niestety to auto tylko i wyłącznie na rynek amerykański, co mnie trochę dziwi, było produkowane z sześciobiegową manualną przekładnią, co według mnie, no powiem szczerze, Bardzo mi się podoba to auto, jest zarąbisty silnik, do tego jeszcze manual, no to jest po prostu zarąbisty samochód. Jeszcze jakby był w zarąbistym kolorze, no to powiem szczerze, byłbym w stanie, bo oczywiście mnie było stać i generalnie by mnie było stać, no to mógłbym tym autem jeździć do końca życia, bo jest piękne, ma w sobie to coś, że jest unikatowe pod względem tego, że ma sześciobiegowy manual, gdzie przeważnie, bo tych aut z tych manualem jest praktycznie garstka, tak to większość tych aut wychodziło z ośmiobiegową przekładnią automatyczną, więc ja z automatem tak średnio, no chyba że miałby łopatki, ale nie, bardziej manual, nie. Więc dlatego chciałbym mieć takie auto, bo po pierwsze, że jest unikatowe, no i po drugie, że jest bardzo ładne, no i ta linia nadwozia, pomimo lat, bo już auto ma 11 lat generalnie, ale pomimo wieku starzeje się no z klasą, także mi się to auto bardzo podoba i bardzo chciałbym to auto mieć. No ale niestety to trochę kosztuje takie sprowadzenie ze Stanów. A drugie auto, jakie bym chciał mieć, takie do ciorania, w cudzysłowie takie do ciorania, no to to jest BMW serii 2, a dokładnie model M235i, bo M2 szczerze bym nie chciał, 235 czy 240 by mi w 100% wystarczyła. Wizualnie mi się bardzo podoba ten 3-litrowy motor, który w 100% pasuje do tego auta, tak jak 4-litrowy V8 do E92, czyli według mnie najlepszej M3. Trochę się z tymi samochodami rozgadałem, przepraszam. Możemy zrobić osobny temat. Możemy zrobić osobny odcinek na ten temat. Ulubiony aktor. Ulubionego aktora nie mam, ale jeżeli miałbym tak wybierać pośród tych, których lubię, no to Vin Diesel, no i świętej pamięci Paul Walker, także... Grałeś kiedyś w CS-a? Jak tak, to jaką miałeś rangę? Nie, w CS-a nie grałem tak, żeby mieć jakąkolwiek rangę. W CS-a to ja najwięcej grałem na praktykach w pierwszej klasie technikum, gdzie praktyki wyglądały tak, że przychodziliśmy i praktycznie przez 2 godziny graliśmy. Także no to były moje praktyki przez pierwsze półrocze. W drugim półroczu zaczęliśmy coś robić, nie? Ale generalnie to nie było takie granie w CS-a, takie wiesz, tylko bunny hop po prostu. No bunny hopa się trochę wyskillowałem, <laughs> więc ale pewnie już mi ten skill siadł, bo ja w ogóle w CS-a nie gram, także no. <clears throat> Ulubione piwko? Moje ulubione piwerko, drogi kumplu Luke, to jest Somersby, a dokładnie mango i jabłko. Moje ulubione piwerka to są właśnie, bo ja bardziej, nie chodzi o to, że preferuję, bardziej wolę piwa smakowe niż piwa takie zwykłe. Więc bardziej wolę smakowe i głównie tu, jeżeli chodzi o ulubione, no to jest to jabłko i mango. Choć na przykład taką zerówką gruszkową to też bym nie pogardził, powiem szczerze, i to jest też takie, pomimo tego, że jest zerówka, ale mnie tam smakuje. Ja generalnie zerówek zwykłych piw nie polecam, bo to jest ohydne. Ostatnie pytania niestety nie zostaną wyświetlone, bo nie wypada mi ich wyświetlać, ze względu na to, że są dość specyficzne.
Powiem stary, nie wiem, czy chcieliście przed kimś popisać, że pisałeś takie pytania, czy nie wiem, bo ja na przykład cenię swoją prywatność i niestety na te pytania nie odpowiem. Nie wiem, czy ty na serio tak napisałeś, czy chciałeś się popisać przed kimś, czy mnie zaimponować, ale sorry, mnie to akurat nie ruszyło. Generalnie teraz do wszystkich, jak macie pisać do mnie jakieś pytania, to piszcie jakieś takie normalne pytania, takie niezbyt osobiste, no bo generalnie no, każdy ceni swoją prywatność, no i niektórych rzeczy no po prostu nie wypada się pytać ludzi. Dobra, więc skończyliśmy serię. Boże, nie skończyliśmy żadnej serii, co ja gadam? Skończyliśmy odcinek z serii Zapytaj Xera, piąty odcinek, jest postęp technologiczny, kurde, wizualny, 60 FPS-ów, ale już to mówiłem. I następny odcinek będzie za miesiąc, 10 września. Także widzimy się za miesiąc. W niedalekiej przyszłości będę miał zamiar jeszcze nagrać parę filmów, tylko mieć zamiar, a nagrać, no to są dwie różne rzeczy, więc nie będę, będę mniej gadał, dużo robił, bo praktycznie cały czas ciągle się rozgaduję na tych filmach, za co sorry. Więc wielkie dzięki jeszcze raz za oglądanie. Ziomuś, nie miej do mnie żalu, po prostu jeszcze raz sorry, nie, sorry bardzo, no ale ja tego nie mogłem wyświetlić, no. Cenię swoją prywatność, tak jak ty cenisz swoją. Widzimy się za miesiąc albo i wcześniej. Zasady są proste, takie same, 5 pytań, tylko w miarę normalnych, nie za osobistych. I będziemy odpowiadać. Pytajcie o co tylko chcecie, tylko z głową. Wielkie dzięki za oglądanie. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia za miesiąc albo wcześniej. Cześć.